Satnam, witajcie. Mam na imię Kasia, moje duchowe imię to Kalyan Devjit Kaur. Chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na medytację dla neutralnego umysłu. Według Jogi Kundalini mamy dziesięć ciał. Trzy z tych ciał to tak zwane ciała mentalne i są nimi nasze umysły. Umysł negatywny jest to umysł, który pomaga nam oszacować ryzyko i który nas chroni. Nasz pierwszy odruch pochodzi właśnie z umysłu negatywnego. Jest to obrona, ochrona, ale z drugiej strony ten umysł może nas też ograniczać, starając się nas odwieść od pewnych działań. Kolejne ciało mentalne, umysł pozytywny, to jest umysł, który daje nam z kolei impuls do działania, energię, zachęca nas do podejmowania ryzyka, widzi wszystko w jasnych barwach i może on spowodować, że weźmiemy na siebie zbyt wiele rzeczy i ciężko nam będzie się zatrzymać. Popycha nas do ciągłego działania. Trzecie ciało mentalne to jest właśnie umysł neutralny. On zbiera informacje z negatywnego umysłu, pozytywnego umysłu i pomaga nam podjąć obiektywną, najlepszą dla nas decyzję. Umysł neutralny rozwijamy, równoważymy, wspieramy właśnie poprzez medytację. Ten umysł pomaga nam oddzielić to, co jest prawdziwe, od tego, co jest iluzją, mają. Łączymy się z naszą wewnętrzną mądrością i oddzielamy to, co postrzegamy przy pomocy naszych zmysłów. Pozwala nam obserwować nasze myśli i wyjść poza iluzję. Dlatego jest on bardzo ważny dla jogina i dla każdego, który chce podejmować neutralne decyzje. I dzisiejsza medytacja będzie rozwijać właśnie umysł neutralny. Zanim zaczniemy medytację, zestroimy się Adi mantrą Om Namo Gurudev Namo, czyli połączymy się z naszym wyższym ja, z naszym wewnętrznym nauczycielem, aby prowadził nas w czasie tej praktyki. Zaśpiewamy tę mantrę trzy razy, potem trzy razy zaśpiewamy mantrę ochronną. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Siri Guru Deve Name. Następnie przejdziemy do praktyki medytacji. Potrzyj o siebie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy. Kciuki, pozostałe palce skierowane w górę. Dociśnij delikatnie kciukami do mostka. Łokcie są równolegle do podłogi. Zamknij oczy, weź głęboki wdech. Całkowity wydech. I wdech do mantry. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. I mantra ochronna. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siri Guru Deva Name. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siri Guru Deva Name. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siri Guru Deva Name. Weź głęboki wdech i wydech. Połóż ręce na kolanach, a ja opowiem, jak wykonać medytację. Będziemy w pozycji łatwej. Siadamy z wyprostowanym kręgosłupem, tył szyi wydłużony, podbródek delikatnie przyciągnięty do mostka. Oddech będzie naturalny, będziemy medytować w rytm swojego naturalnego oddechu. Oczy w tej medytacji są zamknięte. Mantra, którą będziemy powtarzać mentalnie, tylko w głowie, w myślach, to Wahe Guru. Wahe oznacza zachwyt, jest to mantra ekstazy, taki wow. Guru, gu to jest e, ciemność, ru jasność, czyli przejście z ciemności do jasności, od niewiedzy do wiedzy. Więc cała mantra wyraża wielką, ogromną radość, ekscytację z przejścia z ciemności do jasności, od niewiedzy do wiedzy. I tej mantry będziemy słuchać i będziemy powtarzać sobie jej słowa w myślach, medytując. W tej medytacji wykorzystujemy też mudrę, czyli ułożenie dłoni pieczętujące energię. Będziemy kłaść prawą dłoń w lewej dłoni i kciuki mogą być połączone. W tej pozycji wykonamy naszą medytację, a więc usiądź, wyprostuj kręgosłup, wydłuż tył szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka, ułóż ręce w mudrę, prawa ręka nad lewą, możesz połączyć opuszki kciuków. Przygotuj się do medytacji. Wyobraź sobie, że jesteś w ogromnym spokoju i jesteś pełna, pełen blasku. A ja włączę muzykę. Powtarzaj Wahe Guru mentalnie, w myślach.
Oczy zamknięte. Pozwól, aby energia spływała Ci do punktu między brwiami. Możesz to wizualizować.
Waheguru, Waheguru, Waheguru. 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 Waheguru, Waheguru, Waheguru.
Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru, Waheguru.
Pozostań jeszcze chwilę w pozycji, w wibracji mantry. A teraz otwórz oczy, wróć do miejsca, w którym jesteś tu i teraz. Naszą medytację zakończymy mantrą Satnam. Zaśpiewamy trzy razy długie sat, krótkie nam. Potrzyj o siebie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy. Weź głęboki wdech. Całkowity wydech. I wdech do mantry. Sa Nam. Sa Nam. Sa Nam. Medytację wykonaliśmy wspólnie przez pięć minut. Możesz ją sobie wydłużyć do jedenastu, a nawet do trzydziestu jeden minut. Bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Jestem bardzo ciekawa, jak na Ciebie wpływa ta medytacja. Jeśli masz ochotę, podziel się w komentarzu pod filmem. E, jeśli Ci się podoba, proszę polub film, zasubskrybuj mój kanał. Pomożesz mi się rozwijać i docierać do osób, które potrzebują praktyki jogi i medytacji. Dziękuję. Satnam.